Witam wszystkich serdecznie w Zagrajmy w Sentinel Strażnik Grobowca. Przed nami ostatnia domena Argannas. Zapraszam.
You may wonder why I chose Argannas for my final domain. Well, if Eska is the place of my childhood, then Argannas is the place I most yearned for as the adult I became. Perhaps I needed all this space, the vastness of land and sky working together. Together, do you see? Perhaps it was how temporary it all seemed, even then. The town, the prairie. We tried to save it when the end came, but it was no use. Like so much else, it was taken from us.
No tu dość tajemnicze słowa Tamary. Zostało nam zabrane. Może to mieć znaczenie w kontekście końcowym. W każdym razie no najpierw spójrzmy, jak też dość przyjemnie wygląda ta, ta domena. Ja lubię Argannas. O, szczur tam wszedł pod deskę. Więc widzimy, szczury sobie łażą. Wyżerają to zboże, czy cokolwiek to jest. Tu jakiś budynek przypominający kościół. No i co najpierw? Zrobimy sobie, rozwiążemy sobie te zagadki metodycznie. Najpierw będziemy starali się odgadnąć te, te szyfry do kolejnych drzwi, czyli na takich panelach z dziewięcioma przyciskami. Te szyfry się znajdują i trzeba je ułożyć. Więc od tego zacznijmy, a później skupimy się już no, na kolejnych problemach, jakimi będzie z kolei złamanie tych szyfrów. Tu kombinacji jest bardzo dużo, więc inaczej no, trzeba by mieć olbrzymie szczęście, żeby to, żeby odgadnąć te, te kody bez, no bez, bez po prostu kombinowania i bez pomyślunku, tylko tak próbując metody brute force, brutalnej siły. To jest niemożliwe do zrobienia. Praktycznie. No dla człowieka oczywiście, nie dla komputera, bo... I tak, tu weszliśmy do takiego kolejnego pomieszczenia. I spójrzmy. Tu są takie hmm, młynki z symbolami. I odsłuchujmy, jakie dźwięki są przyporządkowane tym symbolom konkretnym. I później przerysujemy sobie tylko niektóre z symboli. Słuchajmy najpierw dźwięków. Tutaj jest taki dźwięk przekręcanej korbki. Niby normalny, ale ten jest taki sam.
Ten jest już inny. Ten też inny. I ten jest taki sam jak tamte dwa pierwsze. I co najciekawsze, to jest zagadka losowa, więc no, wchodząc do tej domeny wygenerowało mi się yy, ustawienie konkretne, więc yy, ja to będę sobie musiał zapisywać na bieżąco, nie będę mógł korzystać z notatek. Czyli tak, yy, szukamy powtarzających się dźwięków, czyli identycznych dla, dla kilku symboli. To jest ten dźwięk. Zapisujemy symbol i notujemy, ilu ścienna, ilu ścienny jest ten słup. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć, o zaraz, od czerwonego. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, to jest brązowy, osiem. Ośmiościenny słup. I teraz jeszcze to były dwie, dwa pierwsze słupy tutaj. Tak jest. I znów zapisujemy sobie ten symbol. No oraz również notujemy, ile ścianek ma ten słup. Raz, raz czerwony, dwa niebieskie, trzy, cztery, pięć, pięć. No i jeszcze ten, bo to był ten sam dźwięk. Tak jest. Znów notujemy symbol i sprawdzamy. Raz, dwa, znów pięć, tak? Coś mi nie wyszło. Raz czerwony, dwa niebieski, trzy brązowy, cztery niebieski, pięć brązowy. Czyli tamten musiał mieć jednak... Nie, ten ma sześć. Raz brązowy, nie, raz niebieski, dwa żółty, trzy czerwony, cztery niebieski. No patrzcie, i pięć, pięć brązowy. Niebieski, żółty, czerwony, niebieski, brązowy, pięć. To dwa pięciościenne, czyli w jakiej kolejności trzeba będzie ułożyć. To ciekawe. Czerwony, niebieski, brązowy, niebieski, brązowy.
A, bo to są dwa brązowe takie. Jeden ciemniejszy, drugi jaśniejszy, czyli ten jest sześciościenny. Tak, wybaczcie, że już na wstępie się za, zamotałem trochę, ale mam... Generalnie wyobraźnia przestrzenna nie jest moją słabą stroną, to muszę przyznać. I trochę się motam w tego rodzaju, w tego rodzaju wyzwaniach. No ale teraz na tym panelu ustawiamy te symbole, które były przyporządkowane tym samym dźwiękom, w kolejności od słupa, który miał najmniej ścianek, czyli ten miał pięć ścianek, ten miał sześć, a ten miał osiem. Otwierają się przed nami drzwi. I tu później będzie taka zabawa, ale to później. I tu na animacji widzieliśmy, że kolejny panel się nam odsłonił, więc szukamy kolejnych dźwięków i kolejnych wskazówek. Mamy tu jakieś dzwonki. I znów słuchamy dźwięków, pociągając za poszczególne dzwonki. Pociągając, no. Wiecie, o co chodzi. Dobra, teraz ja się zamykam, bo muszę się wsłuchać. Dobrze, tutaj słuch jest potrzebny, dobry słuch. Identyczne na pierwszych dwóch. Czyli już wiadomo, że, że ten pierwszy dźwięk to będzie prawidłowy. Tak, ten też się zgadza.
So, Benny, any new ideas?
You're the ones the genetic treatments didn't give long lives to. The few left to die when the treatments didn't work. These tombs, these traps, are to get revenge. To cull us.
Yes, little hunter. Well done. Traps to lure near immortals curious in their long, idle lives. To give purpose to our meager existence. Some kind of revenge for those of us left to die without that blessing. So we won't be forgotten.
Now you use our own human nature against us.
It's our human nature too, Benny. It's good to have a sense of irony, isn't it?
But why, Tamara? How can it be enough?
You forget. When it's all there is, you make everything of it. Make it fill the largest cup.
That's sad. It's tragic.
It is. It was. And now it has to be enough.
No, czyli właściwie się wyjaśniło. Chociaż nieładnie się tak podczas rozwiązywania zagadki włączać, bo mogłaś mi koncept Tamaro zniszczyć. W każdym razie to jest zemsta, manipulacje genetyczne. Przez nie nie mogły, nie mogli niektórzy, niektórzy ludzie dożyć takiego wieku jak pozostali i to jest, to jest zemsta. No i tu ujawnia się niestety, że fabuła jest dość prosta, jednak. No ale w tej grze nie chodzi mimo wszystko o fabułę. Ona nie jest najistotniejsza. No choć to może być trochę rozczarowujące wyjaśnienie dla wielu. Dobra, zapisujemy te... Zakoń- o zakończeniu jeszcze będę się wypowiadał generalnie o fabule już, już po wszystkich domenach, po tym jak roz- rozwiążę wszystkie zagadki. I teraz przyporządkujmy te trzy dźwięki powtarzające się symbolom i zapiszmy sobie te symbole. To jest pierwszy z symboli, który nas interesuje. Tak, właśnie go zapisałem, bo jak mówię, te zagadki są losowo ustawiane. I teraz widzimy wę- węzełki na, na tym sznurze. Zapiszmy ile węzełków. Sześć. Sześć węzełków. Jeszcze dwa dzwonki, dwa pierwsze dzwonki tutaj. Jeden węzełek. A tu są trzy węzełki. No więc już wiemy, co tutaj wstukać. Najpierw symbol z jednym węzełkiem. Oczywiście te symbole, które są, które pasowały do tego dźwięku, który powtarzał się w trzech przypadkach. Więc to, to miało jeden węzełek, to miało trzy węzełki, a to miało sześć węzełków. I dostajemy się do kolejnej strefy. I jak widzimy, kolejne drzwi stanęły przed nami otworem.
These domains are amazing. But you won't distract me with all this, you hear? I'll find something. I'll make it out. I will!
Ale gdzie te drzwi były, to jeszcze trudno zgadnąć, na pewno nie tu. Ale choć nie tu były drzwi, to tu będzie podpowiedź dźwiękowa. Spójrzmy, tutaj są beczki od najmniejszej do największej. Te są coraz, coraz większe. I na tych beczkach, spójrzmy, narysowane są symbole. I teraz będziemy przepychać beczki i turlać je. I też musimy wyłapać, które, dla których beczek dźwięk turlania, odgłos turlania jest identyczny. I tu już będą cztery takie beczki najprawdopodobniej. Próbujmy. Różne dla pierwszych dwóch.
Też inny. O, tak jak sąsiadki. Też chyba taki sam. No, trójka, czwórka, piątka i szóstka, z tego co widzę. Tak jest. Trójka, czwórka, piątka i szóstka, oczywiście od wejścia. Więc teraz przerysowujemy symbole po kolei. Z trójki, z czwórki, z piątki i z szóstki. Trochę się teraz trzeba lepiej ustawić. Z trójki jest taki symbol. Z trójki, czyli z trzeciej beczki od wejścia. Yy, oczywiście przerysowuję symbole. Z... Pewnie już to wiecie, ale będę powtarzał do bólu. Z tych beczek, których odgłos turlania był taki sam. Były cztery takie beczki. No i teraz wszystko jasne. No i szukamy tych drzwi, przez które będziemy teraz mogli przejść. Czy to te drzwi? Nie, jak widzimy. Więc drzwi muszą być zapewne znów gdzieś tutaj. Teraz wejdę tutaj po schodkach, żebyście zobaczyli tło. Coś o prerii mówiła Tamara i proszę, jak fajnie to jest zrobione. Takie zwierzęta, no trochę nawet śmiesznie to wygląda, ale mi się bardzo podoba. Hmm. To jak powiem, tym się zajmiemy później. No a teraz szukamy tych kolejnych drzwi. O! Spadłem. To nie tak miało być. Kolejne drzwi powinny być gdzieś tutaj. O właśnie, tutaj. I za, zaraz się do nich dostaniemy. Mam nadzieję, że dobrze wszystko sobie zanotowałem. Przed chwilą. Bo niestety na gotowcach polegać już nie mogę. Ale jest dobrze. Znów w innym miejscu drzwi.